Siema YouTube, dzisiaj Sparta w chuj. Nagrywam filmik w lesie żyrardowskim z telefonu z przedniej kamerki. Ale nie bez powodu tutaj jestem, bo będziemy mówić o najlepszym cardio ever. Na wstępie powiem, że nie jest to wcale clickbait, bo jest to w 100% moja szczera opinia. Teraz słyszycie też pociąg, który potwierdza to, co mówię. Mówimy tutaj o spacerze. Ktoś by mógł powiedzieć, że no ale przecież to nie jest cardio, przecież to w ogóle nie męczy. Jest cardio, jest to tak zwane LISS, czyli Low Intensity Steady State Cardio i chodzi tutaj o tak naprawdę aktywność o niskim tętnie, o stałym niskim tętnie dokładnie. I to jest właśnie na przykład spacer, rekreacyjna jazda na rowerze, dla kogoś, kto dobrze pływa, to też będzie rekreacyjne pływanie, czy jakikolwiek rekreacyjnie uprawiany sport, gdzie to tętno jest w miarę na niskim poziomie, powiedzmy poniżej 55-60% tętna maksymalnego. I czemu według mnie jest to najlepsze cardio, jakie możemy robić? To tak naprawdę powodów jest kilka. Podam tu właśnie wszystkie argumenty za, jeden taki poważny argument przeciw, bo według mnie jest tylko jeden taki, na który możemy naprawdę zwracać uwagę i no po prostu jedyny motyw, do którego możemy się przypieprzyć. Ok, pierwszym plusem takiego cardio jest to, że nie jest to w ogóle męczące dla nas, wręcz przeciwnie, jest to tak zwana aktywna regeneracja, czyli nie wpłynie to na przykład na poziom naszego glikogenu w mięśniach, nie wpłynie to negatywnie na nasz układ nerwowy, a przykładowo HIIT, interwały, takie treningi mocno obciążają układ nerwowy, mocno obciążają nasze mięśnie, może to się negatywnie odbić na przykład na treningu siłowym, czy ogólnie na samopoczuciu. Tutaj jest sprawa w ogóle odwrotna i no, może po prostu to wpłynąć pozytywnie na naszą regenerację, dlatego że zwiększy się przepływ krwi, dotlenimy się, jak na przykład będziemy chodzić po takim lasku, gdzie mamy świeże powietrze, jest natura, jest cisza, możemy się wyluzować, także od razu to jest kolejny argument. Jest to jedyne cardio, które może spowodować, że zmniejszy się poziom naszego kortyzolu, zmniejszy się poziom naszego stresu, gdzie na przykład przy aerobach ten poziom kortyzolu jedyne co to może wzrosnąć w 90% przypadków i to samo przy oczywiście interwałach, które są mocno obciążające, więc też są mocno stresogenne i wydziela się sporo kortyzolu.
Kolejny plus takiego cardio jest taki, że możemy je robić tak naprawdę cały rok. Nie ma czegoś takiego, że możemy z nim przesadzić tak naprawdę, bo no bądźmy szczerzy, są osoby, które pracują powiedzmy fizycznie w ciągu dnia, są osoby, które na przykład robią dziennie 20-30 tysięcy kroków ze względu na pracę i nijak to negatywnie nie wpływa na nic tak naprawdę, zwiększa to tylko zapotrzebowanie kaloryczne i może poprawić na przykład to, że zniwelujemy skutki na przykład siedzenia cały dzień, bo bądźmy szczerzy, siedzenie cały dzień nie jest naturalne, powoduje to, że się spinamy, mamy gorszą ruchomość i możemy sobie też zaszkodzić, bo głównie jak siedzimy, to garbimy się, mamy nienaturalną pozycję, która jest szkodliwa dla naszego na przykład kręgosłupa. Tutaj, gdy idziemy, no jeżeli mamy oczywiście prawidłową postawę ciała, to możemy wzmocnić gorset mięśniowy, także to też jest kolejny plus właśnie spaceru, czy w ogóle takiego rekreacyjnego cardio. Jednym z największych minusów oczywiście jest to, że no nie będę mówił, że komuś to może nudzić, bo tutaj to już jest właśnie zależne. No, mi się na przykład to nie nudzi, lubię sobie spacerować, jak jest ładna pogoda i to też jest najbardziej przyjemne cardio dla mnie na przykład po treningu. Na maszynach cardio, na bieżni, na rowerku, to jak już mam coś robić, to właśnie lubię sobie tak rekreacyjnie popedałować, czy pochodzić na bieżni, a nie na przykład zapierdalać, biegać, robić interwały. Ale właśnie największy minus tego cardio jest taki, że będziemy spalać mało kalorii, mało energii spalimy w czasie takiego cardio, bo według badań około 0,75 kalorii na każdy kilogram masy ciała, na każdy kilometr. Nie wiem, czy to zrozumiale powiedziałem, ale załóżmy, że ktoś waży 100 kilo, to jak zrobi kilometr, przejdzie kilometr, to spali dodatkowe 75 kilokalorii plus to, co spali w trakcie ze swojego zapotrzebowania po prostu kalorycznego, ze względu na to, że po prostu żyje. Przy bieganiu załóżmy jest to jedna kaloria na każdy kilogram masy ciała, czyli można powiedzieć, że no około 25-30% więcej tych kilokalorii spalimy na kilometr podczas biegania w porównaniu do chodzenia. Więc no tutaj tak naprawdę trzeba sobie zyski, straty obliczyć, co wolimy robić i wybrać to, co pasuje naszym preferencjom. I tu skończę swoją wypowiedź, skończę ten temat cardio, dlatego że bardziej chciałbym poruszyć ten temat razem z Sakerem w takim kompendium, powiedzmy, nagramy taki round table o cardio, powiemy minusy, plusy, kiedy właśnie wprowadzać interwały aeroby, czy właśnie LISS, czyli właśnie takie spacery, zwiększanie NIT-u, czyli tej spontanicznej aktywności w ciągu dnia. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nagrali taki filmik. Łapkujcie w górę.
To na pewno Saker się zgodzi, żeby takie coś nagrać. Pewnie na kanał WK. Jak coś, to będziemy dawać znać obaj. Jesteśmy chętni nagrać taki filmik. Także to by było tyle na dzisiaj. Pozdro.